Dzień dobry kochani, witam się z wami dwudziestego czwartego grudnia. Mamy Wigilię, mamy w końcu, zaczynamy święta. Szybko zleciało, według mnie przynajmniej, bo dopiero co był pierwszego grudnia i nagrywałam wam pierwszy dzień Vlogmasa, a dzisiaj już mamy dwudziestego czwartego grudnia i Vlogmas się praktycznie zaraz kończy. E, ja już co nieco zrobiłam, bo wstałam o godzinie ósmej tam piętnaście, bo ustawiłam sobie budzik na ósmą, ale jakoś tak ciężko mi było wstać, więc wstałam ósma piętnaście. Jest godzina dziesiąta dwadzieścia siedem. Ja trochę już zrobiłam, umyłam włosy, później je tutaj już wysuszyłam, więc jakby no już coś zaczęłam robić. Natomiast no jeszcze trochę mi zostało, bo muszę i obrobić vloga z wczoraj i wam wrzucić dzisiaj. I muszę pomóc mamie przy sałatkach i tak dalej. No i jeszcze jedziemy na cmentarz, tak jak rok temu zresztą wam już mówiłam o tym, że my co roku dwudziestego czwartego grudnia jeździmy na cmentarz do taty na grób, do taty, do babci, tam do wujka. I co ja jeszcze? No będę musiała się pomalować i przebrać, no bo tak nie jadę, żeby nie było, ja tak nie jadę. Ja się przebieram, zakładam pewnie tą sukienkę, którą byłam, w której byłam na Wigilii klasowej. Na szesnastą, tak jak rok temu, jedziemy do y, mojego taty, siostry rodzonej. Więc taki mój wstęp. Biorę się za montaż, biorę się za całą resztę i widzimy się potem. Aha, jeszcze chciałam wam pokazać Amora. Amor, wstań. Bo Amor ostatnio się w ogóle nie pokazuje. Ja nie wiem dlaczego, chodź. Chodź, przywitaj się, zobacz. Święta mamy, święta mamy, cieszysz się? Cieszysz się, że są święta? Tak? Amorek też w tym roku zostaje na święta, w sensie na święta, na Wigilię w domu. Ale on jakoś nie marudzi z tego powodu, on zawsze śpi albo się bawi sam, tak? Święta są, a tylko śpisz. Mógłbyś coś zrobić pożytecznego, co nie? Nie wiem, ugotować herbatę. No dobra, trochę bez przesady, ale nie wiem, barszcz zrobić, uszka albo cokolwiek, no. Amor tylko myśli, co to, co, co to za głupek. Dawaj, pyszczek, dawaj, pyszczek, dawaj, dawaj, pyszczek, dawaj, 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 dawaj szybko, dawaj szybko. Idziemy. A ja wyszłam z psem i jeszcze muszę iść do paczkomatu odebrać paczkę, bo myślałam, że nie przyjdzie mi na święta, w sensie do świąt, a jednak przyszła dzisiaj i muszę ją odebrać. Nie, kurna, jak tak teraz jestem, to normalnie biało wszędzie. Wszędzie, wszędzie normalnie. Nie jest aż tak zimno, bo ja nie mam rękawiczek i nie czuję tej, tej, tego, że jest aż tak jakoś mega zimno. W sensie ten mróz tak nie daje. No ale klimacik jest i to mega fajny.
Powiem wam, że <laughs> jak ja czerwona jestem, że odebrałam tą paczkę, mam ją tu w ręku i jest taki tłum samochodów na ulicach, że ja ledwo miałam jak przejść. I to było takie o masakra. Vlog jest w trakcie montowania, w sensie już jest zrobiony i teraz się konwertuje. Jest godzina za pięć piętnasta, więc ja zaraz będę się szykować, bo jeszcze jedziemy do cioci yy, tak na chwilę, żeby jej złożyć życzenia urodzinowe i potem jedziemy już na Wigilię. Muszę się przebrać, muszę pomalować się. Ogólnie za oknem jest tak pięknie, jak ja patrzę, to po prostu, no cudownie jest. Zobaczcie, przecież to jest idealny widok na święta, na Wigilię. No cudowny, tu biało, tu biało. U mnie w ogóle jeszcze sypie, ale nie wiem, czy to będzie... O, może tu będzie widać, nie wiem, czy będzie widać. W każdym razie, no sypie śnieg. No jest cudownie, tam choinka sobie ładnie jest y, okryta śniegiem. No jest po prostu cudownie. Więc tak, więc idealny, y, idealny widok na święta, na... Oby tak było jeszcze jutro i pojutrze i będzie cudownie.
You, yeah. I don't want a lot for Christmas.
Ja się już ubrałam. Co prawda jestem chuda i spada mi y, ten, y, ten, ten, ten... No, wiecie o co mi chodzi, no. I, i to jest denerwujące, ale nic na to nie poradzę, ja biorę się za malowanie. Jak się prezentuje. Wychodzimy już. Mam kurtkę, buty w ogóle mam śmieszne, ale y, jak już będę na Wigilii, to będę miała jeszcze śmieszniejsze. Będę miała kaczki albo łabędzie, już nie pamiętam co to było. Ale lecimy. Amor zostaje. Uuu. Idziemy. Ogólnie zimno mi w nóżki, wiecie? Nie jest aż tak, w sensie nie wieje, bo o Jezu, śnieg pada! Aaaa! Jesteśmy już pod cioci domem ogólnie. Mama poszła sama, bo jest y, równo szesnasta i w końcu się nie wyrobimy, żeby dojechać, więc mama poszła, szybko ogarnie i jedziemy dalej. Jest już ciemno, ale mam przed sobą latarnię, <laughs> więc to mnie ratuje po prostu, że cokolwiek mnie widzicie. Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy. I ogólnie jedziemy, ale są takie korki, jest godzina szesnasta dwadzieścia i są tak okropne korki. Jeszcze stłuczka jakaś była w ogóle, albo nie wiem co to było, ale jechała policja. No może jakaś tam coś tam się zadziało. Dwa auta stały obok na poboczu I no, więc jedziemy. Nie wiem, na którą będziemy, bo korki są okropne i stoimy, i stoimy. I jak widzicie, stoimy, bo mam czerwono, a czerwone, no, auto przede mną stoi. Czerwone auto <laughs> stoi przede mną. Nie, stoi białe auto przede mną, ale ponieważ się zahamował, zahamowało auto, no to mam czerwony i mogę coś nagrać, nie? Więc korzystam. O, już nie mogę. My już jesteśmy, idę teraz do nich. Jestem ciekawa, co tam się dzieje. O Jezu, jak tu ciemno. Znaczy, w sumie ciemno jest.
Dzień dobry.
Hello!
Chyba nam się zegarki przestawiły.
Nie, korki, żebyś wiedziała, jakie tam są.
Samochody nam stanęły na drodze. No mu.
Żebyś wiedziała, jakie tam korki są.
Cześć.
Tragedia. Ogólnie jesteśmy już po y, składaniu sobie życzeń
Jakąś tą serwetkę do tego, do wycierania daj.
E, serwetki wycierania, czego wycierania?
i y, chcę wam pokazać dzieło mojej siostry.
Bo wylało się.
Nie wiem, jak
A!
Ty, zobacz, ty mucha tak chodzi.
moja siostra to robi i jeszcze się nie, nie zdążyłam dopytać.
Ile
W każdym razie bardzo ładna jest i mi się podoba i muszę się nauczyć takie robić, ale to teoretycznie na pierwszy i na drugi dzień świąt pasuje, bo na Wigilię jakby my zawsze do nich przyjeżdżamy, więc nie mam, nie mam po co się męczyć, żeby to robić.
Fedryniu, weź tam, bo
Muchy jakieś powyłażą na święta.
Jeżeli chcecie, to, yy, to możecie sobie zrobić taką.
A, grało się trochę, tak?
Ładna jest.
Ruszyłem.
Nie, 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 nie.
Podoba mi się. W ogóle Patrycja, pytanie, jak ją robiłaś?
ja uderzyłam tym.
Ma się przyjdzie.
YouTube'a.
Ja uderzyłam kolanem.
Właśnie, na YouTubie wszystko znajdziecie. Także polecam. W sensie polecam. No po prostu ładnie to wygląda na stole, nie?
To babcia wymyślić, jak będę chciał, to na środku, miałaby lepiej siedzieć, to siada na najgorszym miejscu.
Jak jest już... Yy,
Ile liczysz? Ile mi
Wiadomo, będzie trącać, bo to jest normalne.
jak już jest... Jak już się przyjeżdża i w ogóle, więc...
I by siedziała normalnie gdzie indziej, by nie...
To
Który ewangelista przedstawił rodowód Jezusa?
A woda jakie są?
<laughs>
Jan Mateusz Łukasz.
Łukasz.
No a czwarty jak jaki jest?
Marek.
No, który?
Babcia zmyśla.
Dziadek.
I prowadziła raz błąd.
To, moi drodzy, Mateusz.
No już wiemy, jak już każdy powiedział, że został jeden.
Ale... No. E, mała, a to co to tak się... Skup się na quizie, bo jeszcze nie ma żadnej karty.
Aj.
Nawet nagrody pocieszenia nie dostaniesz, jak będziesz miała żadnej.
Trudno. Już się najadłam.
Który... Dlaczego rodowód Jezusa dla Żydów był tak ważny?
Bo pokazywał te dwanaście pokoleń, że tam ileś tych pokoleń było wymienione
No...
Pochodzeniu od króla.
i że od, no.
Dawaj mamie.
Tacie chyba.
No, bo właśnie, bo a Mesjasz miał
On był taki
Od Dawida.
być z rodu Dawida, a i właśnie to, ten jakby rodowód udowadniał.
No tak.
Który prorok zapowiedział, że Mesjasz narodzi się w Betlejem?
Ezechiel.
Nie, dalej strzelamy.
Izajasz.
Dalej strzelamy.
Mamo, dajesz.
No, jakich jeszcze?
No,
Ezechiel.
A, wiem.
No bo ja już powiedziałam.
to powiedz.
Wiem.
A nie,
Mogę?
Powiedz mi.
inni.
Ciocia, powiedz Zuchu Wark.
Mi powiedz.
Nie, dalej.
Jacy są bogowie?
Ciocia, tata.
Co?
Zobacz.
A czekaj, jak nie.
<laughs>
Ezechiel?
Nie,
Nie.
Był już.
Karinka mówiła. Ciocia, tata.
Mama, mama już mówiła.
Ty mówiła?
Jeremiasz?
Nie.
Ja mówiłem.
A, dziadek, strzelasz?
No to wszyscy. Chodź tutaj.
Micheasz.
No.
Ten twój.
Micheasz mówił.
Ten twój wujek.
A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś i tak dalej.
A na jaką literę?
To pół karty będziesz mogła dostać.
A nie ma zdania.
No dobra, powiem na jaką, ale konkurs jest otwarty dla wszystkich.
Dajesz.
No dobra.
O.
Ozaja.
Ozeasz?
No, Ozeasz.
Ozeasz?
No nie ma Ozajasza.
Widzicie, jakie tu się rundy tworzą?
A nie, to tak jest, dobra.
Każdy z każdym konkuruje i się przebijamy wszyscy o wszystko, tylko po to, żeby dostać czekoladę.
Nie skończymy dzisiaj jeszcze?
Albo...
Żeby się czegoś nauczyć!
Nie, żeby dostać czekoladę.
No pytanie o Heroda miało być proste.
Skończyliśmy quiz. Ogólnie śmiesznie było, bo było, w sensie większość osób ogarnęła, a na koniec jak było pytanie powtórkowe, to już nikt nie pamiętał. Dostałam Grześka i babcia też dostała cukierka i mama też dostała Grześka, a wygrała ciocia, bo miała... Ciocia, ile miałaś punktów?
dwadzieścia jeden.
Ciocia miała najwięcej, miała dwadzieścia jeden punktów, a za nią była mama, która miała dziesięć. No, a ja miałam siedem i babcia też miała siedem i mieliśmy dogrywkę. I no, nie było śmiesznie. Prawda, że było śmiesznie?
No.
No. Bardzo.
No, więc tak.
Jak zwykle.
U was też może tak być, że możecie sobie
Wychodzi nasze.
No nauczycielki to wiedzą, a, a my?
zrobić quizy w rodzinie i pozgadywać, bo wydaje mi się, że to jest bardzo, że to jest bardzo fajne i bardzo takie i rozwijające,
Jakie nauczycielki? Co to ma do rzeczy z nauczycielkami? Luduj, ja teraz to mniej więcej.
Nie, te Ewangelie, kto co powiedział, napisał, to, to, to jest, to
i,
No, ale, ale, zacz, ale czyta się, nie?
jest.
No to tam ty to jeszcze w ogóle, bo ja to tak nie, ale jak się zacznie, czyta się i się po prostu mniej więcej się czyta, nie?
i rozwijające i, i rodzinne, bo jednak każdy bierze w tym udział. I jest śmiesznie. I ogólnie sprawa ma się tak, że te pierniczki są twarde i teraz każdy co bierze
Na pewno dziadek ma kulturę, babcia nie ma kultury, no. I kwiatki nie
Nie na moje
pie...
rosną.
zęby.
Nie muszę zobaczyć, czy ona, czy on w ogóle tam ma jakiego korzenia trochę.
Ale, ale ciocia, musisz sobie je poślinić, wtedy ci się rozkruszą i będą le...
Czy on jak sadzony tak siedzi, on nie usycha i nie rośnie.
<laughs> Żebyście ty widzieli, żebyście wy widzieli minę mojej cioci.
No i dobrze. Co przeszkadza?
By były dobre.
I ta nie.
No ale są twarde, no.
Nie, dobre, słodkie, dobre.
Ale zazwyczaj to właśnie potem one miękną.
A w jaki sposób miały pomięknąć?
Na parę się kładzie, tak dużo takiego pierogów i to miękkie.
Nie to, że jakieś jabłko, że jeszcze bierze coś, co się trzyma, to, to do, do
No
One się, jak
szaka się poda.
to co, co Patrycja mówiła?
się trzyma na wilgotnym, to jest to tego.
Ale, ale ponoć właśnie się robi wcześniej, żeby one potem miękną. Na początku są twarde. A kiedy robiłaś?
Trzy tygodnie temu?
Nie.
Dwa?
Może one, może jakbyś zrobiła te grubsze takie, to może wtedy by były.
Grubsze były jeszcze bardziej
Nie, mi się wydaje, że...
A dodawałaś proszek do nich?
twardsze. Sodę. O, więc y, moje pierniczki...
To chcą zabrać to?
Czy, po, y, czy te
Nie, chyba tak nie zabiera.
Będzie, słuchajcie, będziecie jeść?
pierniczki są dobre? Co?
Ten, to?
Co? Co to jest?
No śledzie, kapustkę.
Nie.
Jak ufoludek.
Tu chce coś, a tylko pięć naszykowanych.
Jak to sześć osób?
Pokaż tutaj do kamery.
Babcia nic nie chce?
Ja choinkę, zja- ja choinkę zjadłam.
Patrz, jaki ufaludek.
Mamusia nie chce.
O, a babcia, a babcia odgryzła głowę choince.
Gadał ten drugi kolega, co tam siedzieli oba i mówi.
Moja siostra gitarę wzięła, to będzie hit.
Hit czy...
Hit.
I mi mówi.
Gwiazda Jezusa mi najlepiej wychodzi.
Chciałam, żeby tak czytać tatusiowi.
A masz tutaj ten tekst, bo...
A mi dziadek to kiedy zakończę, to będzie ciasto.
Aha, znalazłam. To co już?
Gorem i... To co śpiewa?
Trzecia strona.
Dzisiaj Betlejem?
Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Panną asystują przy boku, przy boku.
No tu na dole, żartują, zobacz sobie.
Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Pański kuranciki wycina, wycina, stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyna, dyna, narodził się Bóg dzieci w Betlejem, Betlejem.
Brawo!
Bijcie brawo! Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Któż to słyszał takie dziwy, tyś człowiek i Bóg prawdziwy. Ty łączysz w boskiej osobie dwie natury różne sobie. Ty łączysz w boskiej osobie dwie natury różne sobie. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. I z całego serca wszyscy Kochamy. Chwała
Chwała na wysokości, chwała
na wysokości, a pokój
Na wysokości, a pokój
na
na ziemi.
Kochani, trzeba wam dać, trzeba wam dać jajeczko do wypicia.
O, ja już, ja już ochrypłam.
A mnie mi się pić zachciało aż.
Już dopiero trzecia kolenda.
Słucham?
<laughs> Jaka pierwsza?
No, ja to...
Trzecia. Mówisz, że gitara cię usypia?
No, właśnie.
Tak, ja zawsze tak miałam. Zwłaszcza, zwłaszcza jak tak wolno coś wiesz, albo w ogóle jak jest... W sensie, ja w ogóle jak słyszę gitarę, to mi się od razu spać chce.
Ale jeszcze ta jest taka raczej pobudzająca.
Ja lubię gitarę, ja kocham słuchać gitary w ogóle jak, jak scho- śpiewa schola, ale mnie po prostu to usypia.
A ty chciał
Wybierać herbatę, bo ciocia z wujkiem mają tyle tych herbat owocowych, że jak się otworzy ich szafę, to jest o. <laughs>
Trochę ciemno.
Trochę ciemno, ale wujek zaraz rozświetli, patrzcie. To jest ich cała półka z herbatami. No tutaj można po prostu wybierać i wybierać i kurnie.
Z drugiej strony jeszcze zrób. Druga część.
O, patrzcie. O, proszę bardzo. Tyle tego jest. I weź tu wybierz dobrą herbatę, no kurczę. Widzicie, którą bierzecie? W sumie ja bym spróbowała tą z truskawką, bo ona jest... Nigdy chyba jej nie piłam, albo jak piłam, to nie wiem, nie pamiętam. To chcę...
Może była na dworze i to nie została.
A to?
To powinno być i ten.
To jest żurawina, to chcę żurawinę.
No, żurawina jest normalna.
To biorę żurawinę. Tam to się okazało, że to jest zwykła, tylko opakowanie miała takie ładne. Teraz idziemy szukać świętego Mikołaja. W sensie zaraz, jeszcze za...
Bo ja tu tak słucham i zaraz nie powtórzę.
Że już?
A ja tylko gitarę biorę.
W sensie zaraz, bo robiliśmy sobie sweet focie i w ogóle i było śmiesznie, bo y, mój statyw coś się y, popsuł i trzy razy zwalałam telefon. W sensie nie wiem, niechcący nacisnęłam i coś mi spadało. Potem nie mogłam ustawić tego sta- <laughs> Oni mnie tu przedrzeźniają za kamerą, tylko wy tego nie widzicie. E, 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 muszę sobie trochę wyżej te- <laughs> muszę sobie wyżej telefon wstawić, żeby ich nie widzieć. I, e, I było śmiesznie i trochę sobie gdzieś pocykaliśmy. Tu ciocia z wujkiem i babcia już mieli dość, już ich nogi bolały i kręgosłupy, a na koniec... <laughs>
A najbardziej, bardziej babci i dziadka.
<laughs> To siedzieli.
A najlepsze, a najlepsze, <laughs> na koniec poprosiłam ciocię o serduszko i
Nie, babci z dziadkiem się nie narzekali.
Ale jak ja cię mogę? Serduszko.
takie wiecie, że tak z rąk jak się robi, nie?
Serduszko cioci potrzebne.
Że się łapie tu i tam na górę. I tyle było śmiechu i chichu, że stwierdziłam, że chyba już jednak <laughs> więcej nie będę robiła serduszek z ciocią. <laughs>
Przestało się opłacić.
Ale za to mamy kilka sesji z Patrycją, więc jakby <laughs> dla mnie spoko.
Wyjrzyj, Jurek, czy pada śnieg na
Czy
Więc
dworze?
Czy Mikołaj nie podjechał?
samochód stoi? Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki same.
sypie granatami, a Mikołaj dostał w łeb i leży pod saniami.
Hej!
Niczym Hej, porwali se panny prosto od Micica.
Nie znam tego. Hej, porwali se pannę prosto od Miecica. Tyle znam. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoki.
Pa, para, pa, pa, para,
Pa, para, pa, pa, para, pa, pa. Na tym się kończy, bo ani ja powtarzam tylko to, co wiem, że trzeba po refrenie, tam jak to była końcówka, to to wiedziałam, ale jak już chodzi o... Ale jak już wchodzicie mi w kadr, zaraz wam coś pokażę. Ten moment, że idziemy szukać świętego Mikołaja. Ogólnie będzie teraz chwilę ciemno, bo nie mają tutaj światła. W sensie mają, ale nie było potrzeby zapalenia. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Hello! No, idziemy. Idziesz?
No.
Dobra, mają pierwszy pokój.
Nie tam nie pójdź.
Czemu?
Nie, bo to jest nieposprzątane.
Dobra, to idziemy dalej. <laughs> To... Yy... O. W ogóle ona ma takie ładne te ozdoby, zaraz zobacz.
Czekaj, może zamknę drzwi.
Zaraz wam pokażę w ogóle jak ten, jak będę wam robiła przebitki. A to jak ja mam sprawdzić świętego Mikołaja? Halo?
Tam go nie ma.
Czy wy to słyszycie? No, halo! Myślicie, że się odezwie? Chyba nie. No to gdzie ja mam go szukać? Patrzcie, jest tak długi korytarz. Tak długi korytarz. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem drzwi i do żadnego nie mogę wejść. Dobra, idziemy go szukać w łazience. Okej. Ale nie ma, widzicie? Idziemy dalej. Lubię zawsze robić sobie, <clears throat> tak w sensie tak do was pogadać z tego, z drugiej strony. Czekaj! Z drugiej strony, w sensie y, patrząc się w lustro. Nie wiem dlaczego. O, o, o tych papuciach wam mówiłam w ogóle, zapomniałam wam powiedzieć, że zabrałam ze sobą papucie. To są, właśnie nie wiem co to jest. To wygląda jak kacz, ten, łabędź, ale o, no.
Łabędź w koronie.
O tych mówiłam, że zabrałam ze sobą i się prezentują bardzo ładnie. Idziemy szukać dalej.
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when 'tis cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, Much pleasure thou canst
Halo, uwaga, uwaga, patrzcie co jest.
O, mamy, no. Mamy butelkową.
Prezenty! Są prezenty, prezenty!
Co? Mamy, mamy butelkowaną.
Czy wy to widzicie?
Tylko, że, że nie. O, prezenty już są?
I tu, i tu, i no!
Nie widziałem?
Są prezenty! Bierzemy się za odpakowywa-, odpakowywo-, odpakowywanie czy odpakowywo?
No Barbara Bryzek jaka to piosenkarka.
Odpakowanie. Odpakowywanie. No to też się nie może
Nieważne, po prostu bierzemy się za otwieranie prezentów. A, dostałam prezent! Dostałam ptasie mleczko od świętego Mikołaja. Dostałam takie fajne coś do czyszczenia Amorowi łap.
Dobra, dobra.
To się...
A, mogę pokazać.
Um, czekajcie, próbuję to wyjąć. O, tu macie coś takiego, co nie? I tutaj ogólnie macie taką dziurę.
Jak kożuszek.
I tu wkładacie łapę psu i mu czyścicie łapy, nie?
No. No to dobrze, bo ja chciałam tak do pracy. No.
I to jest takie, to jest takie sweet, w sensie takie fajne.
Bo ja chciałam, chodziłam takie sobie do pracy, chciałam kupić, wiesz, nie? Bo takie na pracy to jest, wiesz.
I
To dosyć i już.
A poza tym jak mówię, to tak tylko założyć, to już
dostałam jeszcze koszulę. Tylko tak ciężko mi jest
Do tego
jest ten.
ją pokazać jedną ręką.
szalika, tak?
No, jakie to...
O, i dostałam taką koszulę jeszcze, taką słodką. Ona ma takie tutaj y, coś jak
To raczej bluzka niż koszula, no ale...
Nie no, to jest koszula.
koszula.
Koszula?
Nie wiem, coś takie, takie fasolki, no nie wiem jak to nazwać. Patrzcie, dostałam już taką kulę. O Jezu, czekajcie, ja mi prześwietlę teraz. O taką kulę.
Tak, a to ciocia to by też jest w tym.
Ale gdzieś tylko nogi było widać. Taką kulę. Ona ogólnie jest na stojaczku, czekajcie.
Dobra, to jest tam jest jakaś.
Yy, na takim stojaczku.
Ty, może, ty możesz znaleźć, czy to ten?
Weź mi połóż, postaw mi kulę
Nie, no może znaleźć, tylko że to jest, to
Balony.
tutaj.
one są nie, one są jakby wszyte tam, to wiesz, w środek.
O, tak się prezentuje.
Nie, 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 to tak.
Widzicie, jaka fajna?
Odkręć.
A w sensie kulolampka, w sensie księżyc lampka, bo to ogólnie nie widać, ale ona ma takie przebarwienia tutaj, takie jak, takie jak y, księżyc, nie?
Jurek, jakby trzeba ten, no to tam wiesz, fajne, fajne. Cieszę się, dziękuję za ten szalik. Z Liną Katrynie szalik taki kupiłyśmy sobie
I to jest mega. Lepiej widać, widzicie,
Tylko
i mówię,
że są takie
to sklejone, tylko nie,
tak.
przebarwienia jak przy tym,
tylko sklejone, tylko nie posiedzisz, to jest słabe, delikatne.
I ona właśnie mówi, mama, to mi ten, to ja mówię, to mogę kupić sobie swój, bo
jak przy księżycu, bo to ma być taki ala księżyc, nie? Brałam tą y, koszulę, którą dostałam i ona tak się prezentuje.
I też cały czas tylko z tym telefonem. Ojej, matki, bo tamta, on ma tam tą drugą, wiesz, nie chciała wytrzymać jej.
Ogólnie jest bardzo ładna, podoba mi się. W sensie y, idealnie pasuje do mojej twarzy.
W klasie mają takie te, te telefony, a ona ma taki byle jaki, śmieją się z niej oczywiście.
Co ty robisz? To moja siostra, która próbuje zepsuć mi kadr.
Bo to matka,
Może być w szkołach.
Pozdro.
matka mówi,
Jestem już w garażu. Już wróciliśmy do domu. Chwilę obrobię vloga i zbieram się na pasterkę o dwudziestej, na dwudziestą czwartą. Ale było super. Jak na każdej w sumie wieczerze wigilijnej jest cudownie. I cały czas będę to powtarzała, że jest cudownie. Wróciłam do domu, przebrałam się i od razu jest mi lżej. Bo powiem wam, że ja na co dzień w sukienkach nie chodzę i jakoś mnie tak to... Yy, no nie jara mnie, nie? Żeby wchodzić w sukienkach. Więc yy, ja się przebrałam już. Spodnie, bluzka. Idę teraz z psem na spacer, siadam trochę do montowania. Jest godzina dwudziesta trzecia, więc mam y, niecałe, mam jakieś czterdzieści pięć minut, żeby trochę zmontować, wyjść z psem i potem na pasterkę. Idziemy na pasterkę. Znowu. Najpierw się rozebrałam i dopiero co byłam rozebrana, potem wyszłam z psem, znowu się ubrałam. Teraz y, nawet nie zmontowałam vloga, bo bym się nie wyrobiła, w sensie nawet nie zaczęłam montować vloga. Tylko chwilę siedziałam na telefonie i znowu się ubrałam i idziemy na pasterkę. <laughs> Więc dzisiaj tyle razy się ubrałam, że chyba nie zliczę.
canst give me.
How often has the Christmas tree afforded me the greatest glee? Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, much pleasure thou canst give.
I wracam już z pasterki. Jest po pierwszej. Nie zdejmuję maseczki, bo jest mi cieplej, jak ją mam. Natomiast chcę wam pokazać jedną rzecz. Mianowicie to. To się świeci, o, widzicie. Tu jest jedna, tu druga, tu trzecia, czwarta, piąta i tak dalej. Nie, chyba na pięciu się kończy. Była jeszcze świecące, tak, świecące drzewko, ale nie wiem, coś się chyba wyładowały baterie albo coś. Żegnam się z wami z tego miejsca. Dziękuję, że byliście ze mną w Wigilię, najważniejszy dzień. Pa!